Słuchajcie, dzisiaj jeszcze chciałem wrzucić taki szybki filmik na temat takiego fajnego pendrive'a, którego dostałem od znajomego i on na nim tutaj ma zainstalowanego takiego fajnego, to się nazywa Mini X P i trzeba skopiować z tego pendrive'a, słuchajcie, zawartość, e, właśnie tego Mini X P K na innego pendrive'a. Załóżmy, chciałbym sobie skopio-, skopiować na tego. I po skopiowaniu tych plików wchodzimy tam do folderu takiego boot, klikamy plik bat i on instaluje jakby na partycji rozruchowej M B R, em, no rozruch tego pendrive'a, także możemy uruchomić sobie przeróżne rzeczy takie ratunkowe, powiedzmy taki pendrive ratunkowy. I dzisiaj szybciutko tylko chciałem wam pokazać, jak to wygląda i działa. Nie będę tutaj oczywiście wszystkiego pokazywał i tłumaczył i tak dalej, bo to bym spędził chyba tysiąc godzin i jeszcze nie wiem, czy bym wszystko potrafił tak wy-, wy-, tego wam wyjaśnić. Natomiast tutaj już mam podpiętego pendrive'a do tego laptopa Della, słuchajcie, siedem tysięcy dwieście czterdzieści. No i zobaczcie, jak on szybciutko startuje. Patrzcie, pyk, pyk. I po uruchomieniu już mamy menu z tego, słuchajcie, pendrive'a, nie? Czyli co my tutaj mamy? Start Hiren Boot C D trzynaście jeden, Acronis T I H dwa tysiące jedenaście, Kaspersky Rescue C D dziesięć, Tiny Core Linux, G Xbox jakiś, czyli jakiś odtwarzacz multimedialny to jest, nie? Minimalny Linux, antywirus Kaspersky Offline, <clears throat> backup partycji i innych danych. No i tutaj niezbędnik P C, R I P, Linux i Mini X P. No to startujemy z tym Mini X P-kiem i zobaczcie, tutaj mamy tego w cholerę. Patrzcie się na to. Jest trochę, nie? Ale my startujemy z Mini Linuxem. Tutaj mamy nawet jakiś Windows Memory Diagnostic. Możemy sobie przeto-, przetestować pamięć. Memtest osiemdziesiąt sześć jest. Co to jest? Offline N T Vista Password Changer. To mi tłumaczył, że jest fajne. Że jak jest jakiś dysk chyba zahasłowany hasłem, to to ściąga hasło z niego. Czujecie fazę? I to jeszcze na siódemce to działa, także fajna sprawa. Conbot, Seagate, Disk Wizard, Powered by Acronis True Image, P L O P Boot Manager, nie wiem co to jest, Boot from Hard Drive, Windows X P N T L D R, Boot from Hard Drive, Windows Vista siedem, Boot Manager, Smart Boot Manager trzy siedem jeden, Fix N T L D R is missing, Darik Bots and Nuke, Hard Disk Eraser, D O S Programs, Alternative Boot Method, Mini Linux sześćset czterdzieści razy czterdzieści osiem, Linux Console, Boot H D D i tak dalej.
No dobra, my sobie startujemy. Custom menu, dodatkowe systemy, Chainload, I S O Linux Bin. Kurde, jest tego tutaj trochę. Dobra, startujemy z tym Mini X P. To jest naprawdę fajne. I zobaczcie, jak to będzie zaraz wyglądało. On się uruchamia. W ogóle te logo, jak zobaczyłem, ja pierdzielę, dawne czasy, Windows X P, co to było? Monitor C R T, taka bania, kurde. pięćdziesiąt centymetrów. Już jest uruchomiony. Słuchajcie, już mogę tutaj sobie działać. Hirenboot Program Launcher. Słuchajcie, antivirus spyware. Patrzcie, ile tutaj tego jest. Backup, drivers, Double drive, smart drive, copy wipe, data rescue, disk image, drive X M L. Świetny pendrive ratunkowy. Naprawdę to jest zarąbiste. Browse, Files Managers, seven zip, Bulk, a jest WinRAR? Nie ma. Total Commander nawet jest. Kto pamięta Total Commandera, jak się kurde te wtyczki instalowało do obsługi różnych tam formatów, plików? Ja pierdzielę. Cleaners, Editors, H X D jest, no kurde, IrfanView. No to są takie programy, które no pamiętam z czasów jeszcze, nie wiem, lata dwa tysiące czy tam dalej. Chociaż IrfanView no to już jest sporo na rynku, to nawet tutaj chyba on zahacza o lata dziewięćdziesiąte. Split trzydzieści dwa, Sumatra P D F, Sumatra P D F, no kurde. File System, Hard Disk Storage, H D D Low Level, le, H D D Low Level Format Tool. To jest też genialne urządzenie, aplikacja. Słuchajcie, uruchamiacie i patrzcie się, już mam tutaj dwa. I tutaj można <laughs> już sformatować dosyć poważnie dysk, ale tego nie będę ruszał. Także podpinamy sobie coś pod U S B i czyścimy, nie? File System. Linuxa możemy nawet sobie ten przeglądać jakieś partycje, czy co to? Hard Disk Storage. Network. Angry, <laughs> Angry A I P Scanner. Complete Internet Repair. PuTTY S S H Client. Kurde. Ja pierdzielę. Optymizacja. MyDefrag. Defrag Toggler. Czy jakoś tak. Partition. Command Line. Automode Drives. Disk Genius. Grub DOS Installer. Partition Find and Mount. U S B Format Tool.
Password case. Słuchajcie, Windows Login, Autologon, e, Reset X P Vista, User Password, Password R N F, Reset User Password, Not for Vista siedem, siedem, sześćdziesiąt cztery bit, Windows Gate, Disable, zablokowanie logowania passwordem, coś takiego. Ja, Mail Password Viewer, kurde, Password Fox, Sniff Pass. Pamiętam, kiedyś jakaś taka aplikacja była, słuchajcie, e, do podglądania jakby ruchu w sieci Wi-Fi domowej i pamiętam, że miałem dwa jakby komputery, na drugim była moja siora i wyobraźcie sobie coś takiego, że ja widziałem, po jakie, na jakie ona strony wchodzi, także <laughs> to jest też dobre. Proces, Defender Walker, Open File View, Process Explorer, Process Monitor, Run as Date. Kurde, ile tu tego jest, Recovery. Ja pierdzielę. Registry. Do rejestru. Kto nie pamięta tych czasów, gdzie się wchodziło w rejestr, coś tam modyfikowało, zmieniało. Totalne szaleństwo. Remote Control. Security Encryption, Startup, System Information. Ja, C P U Z jest. Blue Screen View to jest ta aplikacja, która chyba pokazuje ostatni błąd. To jest też bardzo fajne. P C Wizard, P C I trzydzieści dwa, H D Tune. Ja pierdzielę. System Information to było, tak? Testing. Disk Speed, H D D Scan, H dwa Test, Flash Memory Test. O, to jest ta aplikacja, co dzisiaj testowałem nią tego pendrive'a. Zobaczmy sobie, jaka będzie tutaj wersja. Jest, English. Select Target. Słuchajcie, mamy tutaj jakiś ten. Załóżmy, wybiorę to. I słuchajcie, zrobimy testa. Dam tylko sto megabajtów. Verify plus ten to będzie co? Teraz będzie mi testowało albo tego pendrive'a, albo H D D-ka, który tutaj jest. Aha, siedemdziesiąt siedem mega. Tylko tyle. Cicho, zobaczymy sobie. Tak, to jest ten pendrive. Już wywaliło na czerwono, że, że jakieś błędy są. <laughs> trzydzieści siedem mega na sekundę? Ale coś tutaj ten. Coś nie. Wybiorę coś innego. My Computer. Local Disk. RAM Drive. Dobra, dam Local Disk. Nie, tutaj nie chcę coś. Nie chcę w ogóle ten Target X. A jakbym chciał na przykład, e, RAM Drive.
Słuchajcie, tutaj pięćdziesiąt osiem megabajtów na sekundę zapis. <laughs> Nie wiem, co to jest pamięć jakaś, czy co to? pięćdziesiąt sześć. No i skończył się. pięćdziesiąt pięć mega, to było, to i tak nawet dobrze. Dobra, ale widzicie, ile tu tego jest? To jest masakra jakaś. Tweakers. Yy, E Z P C fix, install codec. No co to jest install codec? Dial a fix. Shall remove V G A, Tweak U I. Ja pierdzielę. Other. Command prompt, Bot, Customizer, Mouse Emulator, On-screen keyboard. Zobaczymy. <laughs> Jest klawiatura. Gdyby to był dotykowy ekran, to mógłbym sobie tutaj pisać. Ej, słuchajcie, to jest dobre. Exit. Dobra, damy exit. Zobaczcie, jeszcze w menu start mamy, tak? Notepad. Uruchommy. Jest notepad. Language. Można coś pisać w ogóle? Można, można. Dobra, nie będziemy tego zapisywać. W ogóle jakiś trochę błąd był jakiś. Settings, control panel. Zobaczymy sobie display. <laughs> Ja, to jeszcze to, te, ale tu nawet nie ma screensaverów, nie? Settings, roz, rozdzielczość. Możemy dać natywną. No to teraz będzie to mniejsze o wiele. A nie chce mi dać. Jakieś błędy tutaj coś się pojawiły, nie wiem dlaczego. Hirenbot C D. No to jest to, co było tam w menu. Tylko że w takiej wersji jakby okienkowej tutaj. Wireless setup. Właśnie tutaj ciekawy jestem jak z siecią Wi-Fi. O, zmienił mi. Teraz mi zmienił rozdzielczość ekranu. Kliknę prawym. Properties. A, coś się ten... Chyba jak robiłem tego testa, to mogło coś tam się wysypać w tym, tym pendrive'ie, ale tak to działa ten Mini X P czadersko. Damy shutdown. OK. Wyłączę go. No, coś się skaszaniło. Przez ten chyba test zrobiłem. Bo tak to, to normalnie to wszystko działało. Powiem wam tak o, na zakończenie. Świetna rzecz, żeby sobie testować różne, na przykład dyski, nie dyski, jakieś tam systemiki.
Jak widzieliście, tutaj tego jest od cholery. Nic, tylko się bawić tym. Mało zajmuje. Weszedł na dwa, na dwugigowego pendrive'a, także nie ma żadnego tutaj jakiegoś parcia na to, żeby trzeba mieć jakiegoś dużego tego pendrive'a. Dobra, słuchajcie, ja go wyłączę z przycisku. Dłużej przytrzymam, wyłączył się. No i tak wygląda Windows Mini X P. X P. Także to by było tyle. Mówię, ten laptop jest fajny do takich rzeczy, można sobie różne rzeczy testować. No i w tym wypadku wytestowałem sobie tego pendrive'a właśnie z tym systemikiem. Tyle, pozdrawiam, trzymajcie się.